Hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi, no, witajcie w kolejnym odcinku z Half Life'a, dobra. Tak, z horroru, gry akcji, dobra, bla, bla, bla. Odcinek, dobra, któryś tam kolejny, dobra, rzędu, dobra. O, tutaj dobry pan, czy tam pan doktorek, otworzył nam drzwi.
Glad to oblige a fellow scientist.
Halo.
I'm slowing you down, am I?
Doktorek.
Fine. You won't even know I'm here. I'll wait.
Co będziesz czekaj, a wait. Jej, mamy, jak to się nazywało? Z bronią coś, kurde. <laughs> Magazynek broni, dobra. Niech będzie magazynek broni. Ojej, ojej, bo będziecie poprawiać mi znowu w komentarzach. Ojej, straszne. Poprawiaj tam mnie w komentarzach, straszne. Mówię, co sobie chcę, okej? Jeju. A, tutaj się leczymy, o, po to się leczy. Dobra, poleczyłeś się już. Dobra, mam granaty. Granaty. Dobra, granaty. <laughs> Granaty, granaty. Granaty, granaty. Dobra, nie mam tu w nosie. Dobra, zapisek zrobić lepiej. Bo jeszcze coś spierdzielimy. <laughs> Dobra, to niech będzie zapisek. O, truposzami, dobra, z tymi potworami wcześniej, dobra, walczyliśmy. O, zabij tego doktorka, ten potwór. Co tam? Już nie chcesz?
Let's go.
No to idziemy, gdzie let's go? Chodź, let's go. Gdzie teraz let's go? No.
To go another step.
Co? Co let's go? E? No co?
Yes. Have I been that much of a burden?
E?
All right. I don't suppose you'd reconsider. Lead the way. I'm slowing you down, am I? Yes, let's go.
No to idź. Let's go. Halo. Let's go, rusz się. No to idziemy, let's go. No idzie, let's go. Let's go. No biegnij, let's go. Umiesz ty biec? Gdzie patrzeć się na ciebie? Lekarku, doktorku. <laughs> Dobra, nie to chyba. Na dół schodzić teraz, nie na dół. Na dół. Wow.
You're going to have to leave me here, Gordon.
Dobra, wiem, że ten Gordon. Bierz jakąś broń, a nie granaty. Gdzie moja broń? Co, nie chcesz? Halo? Któryk? Gdzie on polas?
Tu się schował? O. Tu gdzieś polas znowu. Hm. Dobra, szaniko. Polas gdzie na dół? Chyba na dół polas. Tu? Tu go nie ma. Tu polas? O! Aha. Tu się chowasz. Dobra, to nara. Ja idę dalej. Pani doktorek, gdzie tam dalej? Nie, to schody. To idziemy dalej, dobra. Tu wszyscy wykończeni. Bo ta. Nazywa się 19, dobra, coś tam. Mhm. Jezu. O, tu te ultra szczekające gówno. Tu tam. Dobra, tam się dostaniesz. Krew, krew, krew. Ojej. Tu nie. Gdzie to było? Tam takiego coś trzeba skoczyć. Gdzieś to było? Nie tu chyba. Gdzie to było? Mhm. Tu przechodzisz tu, nie dalej. Tu chyba dalej. O, ja jesteśmy tutaj. Ła, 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 tu wszystko pokonane. Bla, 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 bla. Oczywiście przez Emi. O, tu trzeba wskoczyć do tej dziury. Tu, do dziury. <laughs> Skakanie do dziury. <laughs> Co tam?
I'm going to stay here and wait for my colleagues.
A?
I refuse to go another step.
Następny Einstein.
And this is as far as I go.
Einstein w śmietniku. <laughs> Einstein w śmietniku. <laughs> Einstein w śmietniku. Jak to było, doktorek w śmietniku. <laughs> Nie wiem, dobra, idę stąd. Halo. Dobra. Ja pierdolę, do dziury. Do dziury, skakuj. Tam coś co zabije. A, zapierdzielaj. No już. Skocz z tej dziury? Co nie z tej dziury skakiwać? A, tam mam kolejnego. O. O, i taka kolejnego. No, chodź tu. Skakać umiesz ty. Aha. Nie mogę zeskoczyć z tej dziury. O, dobra, skoczyła. Liśmy! Do dziury! Pierdzielaj. Co to jest w tej dziurze? O, jesteśmy dziurze. Dziurze. O, tak, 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 pamiętam, robiłam to. Nie, nie. To trzeba tam odkręcić to gówno i tak dalej. Woda popłynie do góry, o, się utopimy zaraz. <laughs> Nie utopimy. To znaczy trzeba popłynąć gdzieś tam do dziury. Nie to, bo to jest ten robak. Do dziury, której dziury? Nie wiem. Tu się da przejść? A nie. Chyba nie, ale ciemno. Tu jest ta dziura? Dobra, odkręcamy tam, bo nie robię tego. Szalnie, na kolejnym odcinku to zrobię. <laughs> Będzie taki fajny odcinek. Ojej, jak woda będzie gulgo, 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 dobra.